W weekend w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika wystąpił Harcerski Zespół Pieśni i Tańca Grześ. Okazja była szczególna, gdyż zespół obchodził jubileusz 40-lecia działalności. Grupa została założona w 1984 roku przez Krzysztofa Hawryluka, który chciał przekazać dzieciom swoją pasję do polskich regionalnych tańców i muzyki. Na scenie swoje umiejętności taneczne i wokalne zaprezentowali zarówno młodsi, jak i starsi tancerze, wykonując m.in. poloneza, mazura czy oberka. Gratulacje, kwiaty i okolicznościowe nagrody przekazali m.in. przedstawiciele władz miasta i powiatu.
Chciałabym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim członkom zespołu, całemu zespołowi za tę wieloletnią działalność, za to, że jesteście marką samą w sobie, że jesteście ambasadorem kulturalnym naszego miasta, naszego powiatu na scenach nie tylko krajowych, ale międzynarodowych. Bardzo Wam dziękuję też za to, że zespół był obecny przy różnego rodzaju uroczystościach i imprezach organizowanych przez powiat puławski, że wspieraliście nas i pieśnią, i tańcem, ubarwiając nasze uroczystości.
Grześ przez lata reprezentował Polskę i Puławy na wielu międzynarodowych imprezach folklorystycznych, zdobywając wiele nagród i wyróżnień.